To jest słońce.
Y nos vamos al Valle de Cajamarca.
¡Vámonos a los carnavales!
Pásame el poncho, compadre, que hace mucho frío.
Más mi pegas, más te quiero, cholo mañoso. Ay.
Vamos, Cajamarquina.
Jeszcze ile to troszeczkę 6 godzin i zaczynamy cały program. Mam nadzieję, że koleżanki będą gotowe. My mamy nadzieję, że my będziemy gotowi, ale jesteśmy optymizmu, dobrej nadziei. Najważniejsze, że mam piękne dziewczyny. To jest ważne.
Napkins high in the air. Wave those babies. Hey, wake up, Pompano Beach.
Jesteście po prostu najpiękniejsi.
Będziemy identyfikowali te prezentacje według strojów. Pierwsza biało-czerwony, druga żółto-czarny, trzecia w stroju kąpielowym, czwarta w stroju wieczorowym i piąta ocena odpowiedzi na pytania. Każda prezentacja ma punktację od 0 do 10. Witamy Państwa serdecznie na wyborach najpiękniejszej dziewczyny polskiego pochodzenia zamieszkałej na terenie Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, czyli wyborach Miss Polonia USA 1996.
Wszystkie koleżanki się stroimy, żeby pięknie wyglądać i jakaś wygra dzisiaj. Będziemy bardzo się dla niej cieszyć i później będziemy się bawić i dla niej celebrować.
Trochę jestem nerwowa na koniec, ale nie sam myślałam, że nie chciałabym być jurorem, bo to naprawdę jest trudna wybora.
To mi się zdaje, że orkiestra nie dojechała. Ale bądźmy cierpliwi.
No jesteśmy nadal trochę podekscytowane, myślę. I myślę, że teraz już finałowa scena się zbliża i emocje dobiegają końca. I myślę, że wszystkie jesteśmy zadowolone.
Ten tytuł drugiej wicemiss Polonia Stanów Zjednoczonych 96 roku zdobyła panna Beata Nagórka, numer 8. Panna Beata Nagórka. Panna Andrea Maziarz, numer 7. Pierwsza wicemiss Polonia USA. Bogactwo nagród tutaj też dla Pani. Wszystkie informacje w programie oczywiście. No i największa emocja przed nami. Otóż tytuł Miss Polonia USA. Tu, tak. To była panna Anna Witek, numer 2. Miss Polonia USA 1996 roku, Anna Witek.
Co czuje najpiękniejsza dziewczyna, najpiękniejsza Polka w Ameryce w chwilę po ogłoszeniu, po koronacji?
No oczywiście bardzo się cieszę. Oprócz Miss Ameryki, Miss Polonia Ameryki, zdobyłam również Miss Koleżeńskości i z tego się naprawdę bardzo cieszę, bo poznałam mnóstwo wspaniałych dziewcząt i myślę, że się bardzo zaprzyjaźniłyśmy.
Pani Barbara Paradowska, wiceprezydent biura Miss Polonia Ameryka na Florydzie. Nareszcie możemy odetchnąć po wszystkim, minuta po ogłoszeniu werdyktu. Jak się czujemy?
No, ja jestem przede wszystkim bardzo zadowolona, zadowolona z całej imprezy, zadowolona z wyboru i naszej Miss, i wicemiss, jednej i drugiej. A w ogóle to muszę powiedzieć, że wszystkie kandydatki, przede wszystkim oprócz tego, że były piękne, to były tak wdzięczne, były tak dziewczyny, z którymi można naprawdę było przeżyć te 4 dni, uśmiechy, nawet w tych najgorszych momentach, ból i nóg, to, tamto, były naprawdę super.
Shaking all out the chest, shakes all over like a morning mouse. Are you ready? Crazy all about
Hello, New York!
There goes Baby.
How are you?
She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She gives me her love. She makes my cocoa sweat.